Dzisiejszy film jest filmem bardzo wyjątkowym, ponieważ nagranym dla wyjątkowej osoby. Jest to ktoś, kogo kocham całym sercem przez całe moje życie. Jest to ktoś, kto mnie zna przez całe moje życie, a nawet jeszcze od dziewięciu miesięcy wcześniej. To jest film dla mojej mamy. Dziwnie mówi się o swojej mamie do kamery. Nie mogę powiedzieć ci, mamusiu, tego wszystkiego bezpośrednio prosto w oczy, dlatego że dzieli nas tysiąc kilometrów. I mimo tego w dniu dzisiejszym szczególnie bardzo blisko ciebie się czuję, bardzo dużo o tobie myślę. Prawdopodobnie też trochę inaczej niż zazwyczaj, dlatego że sama jestem mamą, a szczególnie od paru miesięcy mamą Alicji. I to, że mam córkę, sprawia, że bardzo często patrzę na nią i widzę w niej siebie, a w sobie widzę ciebie. I myślę, że to mi przyniosło wiele zrozumienia też dla ciebie. Z wielu rzeczy sobie zdałam sprawę i często myślę, że domyślam się, jak wyglądało twoje życie, kiedy ja byłam mała. Jak, jakimi oczami patrzyłaś na mnie, e, co przynosiło ci radość, o co się mogłaś martwić. Dzisiaj jest dzień wyjątkowy i jest to dzień mamy. I chciałabym ci podarować coś równie wyjątkowego i pięknego. I jest to wspomnienie. Wspomnienie dobre, e, takie, które mam nadzieję przyniesie ci wiele pozytywnych uczuć. Jest to też wspomnienie, na które ja sama czekam z wielkim e, utęsknieniem i niewiadomą. Jest to moment, kiedy mama idzie do szkoły albo do przedszkola i widzi swoje dziecko wśród innych wielu dzieci. Na występach wszyscy śpiewają tą samą piosenkę, wszyscy mówią wierszyki. Ale to jedno, tak wyjątkowe, tak zestresowane. I my, mamy, stresujemy się razem z nimi, prawda? To dla Ciebie, mamusiu, dzisiaj takie właśnie wspomnienie. Zieleń kameleowa dziś w trawie świerszczyk się schował, nastroił skrzypce maleńkie, gra zielone piosenki. Dla mamy piosenki, dla mamy Mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy, dla mamy piosenki, dla mamy. W kolorach łąka majowa, już od stokrotek różowa, a od bławatków błękitna. Wszystkie kwiaty zakwitły. Dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy, dla mamy zakwitły, dla mamy. No i wnusia też zaśpiewała.